Pokój i dobro. Nazywam się Bogdan Kocańda, jestem franciszkaninem. Podejmuję wiele różnych służb w Kościele katolickim. Jako kapłan, któremu nie wszystko jedno, pragnę nieść dobrą nowinę światu, dlatego od wielu lat posługuję się narzędziem, jakim jest kurs Alpha. Alpha jest świetną przestrzenią odnowy życia duchowego oraz budowaniem więzi pomiędzy różnymi ludźmi, poszukującymi i wierzącymi, tymi, którzy są samotni i tymi, którzy mają wielu przyjaciół. To prosty sposób budowania kultury spotkania, o której mówi papież Franciszek. Gdybym miał kogoś zachęcić do uczestnictwa w kursie Alpha, powiedziałbym: przyjdź, a spotkasz tu otwartych ludzi, poszukujących Boga. Dobrze zjesz, doświadczysz wielu radości i zbudujesz relacje, które pomogą ci w dalszym życiu. Z Alpha świat wygląda inaczej. Wiara wzrasta i ludzie pięknieją. Alpha jest okej.
Dziękuję Ci bardzo za czas poświęcony na obejrzenie tego filmu. Zachęcam Cię jeszcze do trzech rzeczy. Wspieraj nas na Patronite, bądź z nami w kontakcie i zasubskrybuj nasz kanał. Dziękuję za Twoje zaangażowanie. Do zobaczenia.